Dobra, widzowie, siemano.
Śmierdzi.
Jesteśmy w jaskini z Aqualungiem.
Nawet teraz się chłopie spierdziałeś. No bo coś, co się bawi? Chłopie czuć.
Dobra.
Ale Błażej czuć to. Co ty myślisz, że to jest, że to jest niewonne? Czuć tak, nie wiem.
Bruch.
Jakby stuletnia babka puściła bąka.
<laughs> Dobra.
Ty zamknij. No nie będziesz mówić to. Ty zamknij mordę.
Help! Help! Proszę!
Było nie idź bez, bez nas.
Nie, nie uratowałem.
To help.
Na spokojnie, już jestem tam.
A chcesz zobaczyć, jak się za ciebie zabija?
O help! Mam dwie trzecie czachy!
O kurde!
Ej, pilnuj!
Pal- Palcówek, palcówek, palcóweczka, palcóweczka.
Dedłem! Dedłem! Help!
Ty mi wtedy nie pomagałeś.
Ale co?
Skisiu!
Co? Ja? No i...
Maciek do mnie dzwoni.
O hell na!
Ja też. Nie wiem, nie wiem dopiero. Nie mam zamiaru.
O hell na!
Dobra, dawaj, dawaj, dobra, re, re, respawn róbcie. Róbcie respawn.
Żyjemy. Uciekaj, Kuba, Kuba, res! Cink, ciąg, ciąg. A, Kuba! Poczekaj na mnie.
Czekam tutaj, bo tu jest bezpiecznie. Ale ja tu poczekam, bo tu jest bezpiecznie.
Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie on jest?
My, my już wypłyniemy za chwilę.
Poczekajcie na nas.
Poczekamy, ale najpierw wypłyniemy już.
Dabła.
Poczek...
Nie!
Tam chodź, tu. Chyba idzie.
Zastrzel go, Kuba, bo ja nie mam amunicji.
A ja nie, ja też nie mam.
Może bez nerwów, co?
Nie, ty musisz mieć chociaż jedną, bo w jaskini była.
Wszystko.
Nie strzelałeś.
A no, mam, mam, mam. Oła. A gdzie on jest?
Pytasz mnie, mnie tak, jakbym miał wiedzieć.
To się dowiedz, albo mu rzuć przynętę. O, widzę go, widzę go, widzę go.
Żupi! Ja tam się nie pierdzielę z rekinami. Gdyby było trzydzieści rekinów, to bym też wskoczył. Więc eź!
Ty mi kazałeś zmarnować tą amunicję, prawda?
Nie.
Bo ja...
Pomyślałem, że skoro tak długo tego nie robisz, to wskakuję.
Chłopaki, chłopaki, my, a poczekacie na nas, jak wyjdzie, jak wyjdziemy z tego, to my pójdziemy szybko kolację zrobić?
No, poczekamy.
Kolację?
Ja na kolację to kepsa jem.
No ale... A ja kolacji wcale nie jem.
Ja obiadu nie jem.
Oba moje oczy.
Dzisiaj. A jak ja wyjdę na dwór, to ja nie, nie jadłem śniadanie kolacji. A jak nie chcę, to kolacji też nie jem.
O, w końcu.
Ale jeżeli się nie dowiedzą, że nie jadłem, to nie jadę. Błażej się zbekał.
Słyszałem to.
<laughs> Widzisz, Błażej?
To by usłyszał, to by człowiek usłyszał z Nowej Zelandii.
Dosłownie. Widzisz, Błażej, mam tak czuły mikrofon.
A ja awka. Serio. Dobra. Jedziemy. Zarobić talary. Monety. Ej, którym się tutaj skacze?
To koniec tego odcinka. Bajo! Siemaneczko widzowie, to kolejny odcinek z... E, jaki Minecraft? Chciałem powiedzieć Minecraft. Ja słyszę z...
Sons of the Forest.
No, tak. Chyba Sons of the Pieróg.
No, pieróg, o, te pieróg.
Po tym nowym update'cie to pieróg. Szkoda, że nie da się zrobić pierogów. Twórcy Sons of the Forest, wiecie, co macie dodać. Pierogi, pierogi, robię sobie pierogi z mięsem, z kapustą są ok, ale e, ale e, najlepsze są o, om, owocowe e, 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 albo jeszcze e, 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 z Coca-Colą.
Dobra, na razie jestem.
A my już lecimy.
Gdzie?
Ja widziałem, ja widziałem w takiej galerii, że była pierogarnia, w której dało się kupić pierogi z Coca-Colą albo pierogi, które się nazywały, dokładnie one się nazywały pierogi z gilami Shreka. Tak się nazywały.
Mus- musimy pojechać tam razem i wszyscy pokupimy po, po, po pięć. I spróbować. I z gilami Shreka, i z Coca-Colą.
<laughs> Tak.
Jeszcze tam, jeszcze tam widziałem y, y, smak Smurfa i tam było dużo memicznych nazw tych pierogów.
No to musimy tego wszystkiego spróbować.
No. A gdzie to widziałeś?
Był pieróg, Eee, nie pamiętam, ale to była jakaś galeria. Ja mam po prostu zaawansowaną demencję, dlatego nie pamiętam. Ale to chyba, ale to mogę powiedzieć jedynie, że to jest jakaś duża galeria w Łodzi.
Mogłeś lepiej tego nie mówić do widzów.
Ha.
No co? E, ta, wszy, pow, i nagle e, widzowie znaj...
Kurde, ciągle się wywalam.
E, były jeszcze pierogi, aloes, aloes bombardilo krokodilo. I to był smak aloesu z czekoladą.
Aha.
Co? Tam...
Bombardilo krokodilo.
Ej, a może byś poczekał na nas, a sobie tak jedziesz?
Co wy... A wy teraz nagrywacie?
Ta.
No.
A.
Dobra. No co, kupę rob- mamy robić?
No.
Ej, a poczekałbyś na nas może, Karol?
Teraz mi się przypomniał najlepszy smak, jaki tam widziałem. Pierogów.
Bamadi. Ja miałem tam jechać.
Pierogi o smaku hiszpańskiego snu z bardzo podejrzanym słowem na końcu.
No jestem już tam.
Okej.
E, czekaj. E, tak się nazywały te pierogi.
Cing, ciąg, ciąg.
Majtki ściąg.
Portfel wsiąkł na stół. Pierogi o smaku wieczoru. Hmm? Błażej się pyta Kuby, jak się jego kanał nazywa.
Kubix jeden dwa trzy. Kubix jeden dwa trzy. A i zapomniałem, zapom...
Jakie ha-
Edgar.
jakie hasło?
Wiem. Tego ci nie powiem.
Weź. A, Karol jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
<laughs> Karolix!
Karolix jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Takie jest hasło.
Skąd wiedziałeś, że on ma takie hasło?
E, to, <laughs> e, to nieprawda.
No. Jestem hakerem. Ja jestem hakerem.
To nieprawda.
<laughs>
Tak naprawdę moje hasło to jestem fajny jeden, dwa, trzy, osiem, dwa.
A, a nie, to, to jest do drugiego konta.
Ale dobrze, że nie umiecie się włamywać, bo tak to bym miał już po koncie.
A skąd wiesz, że nie wiem gdzie...
Czemu?
To.
Nie no, no.
Dobra, idziemy po tą.
No.
Albo nie, poczekajmy na nich, bo będzie większa ekipa i będzie towarzystwo większe.
Właśnie. Właśnie.
Ty, bo ja nie mam pistoletu linowego.
No bo on jest tutaj.
Aha. Okej.
Eee, a, a bo do łopaty są potrzebne dwie rzeczy.
Co ty myślałeś?
I tam jest paralizator jeszcze.
Tak, tak, tak. Nie, akwarium jest potrzebne i ten.
Ale nie, że tam jest, jak pójdziesz drugim przejściem, to masz paralizator.
A
Ale gdzie?
Chyba w łopacie. Bo masz tam dwa przejścia.
Eee, no, ej,
Do łopaty i do paralizatora.
stary, bo ja po tym kebabie dostałem seraki chyba. Chyba nam sprze- chyba mi sprzedali przeterminowanego kebaba.
hej, tak. Takie są najlepsze.
No przecież kanał od trzy. A.
Ej, rzucaj flarę, rzucaj flarę.
Kurwa.
Ej, bo przed chwilą mi zawleczka lewitowała.
Gdzie, gdzie jest to wejście to? To jest to?
Tam, gdzie są motorki. Ale amunicji, ale amunicji, ale amunicji.
Help, help!
Krucyfiks mam.
Jakie jest zdjęcie profilowego Kuby? Hmm?
Edgar.
Dlaczego jak
Edgar.
Stary, biorę leki.
A tu potrzebny jest rób, rób tego. Co to jest?
O siema!
Odcinki z Castellangu.
Idź sobie po krucyfiks, idź po krucyfiks.
Gdzie jest?
No tam po prawej stronie.
Gdzieś na pewno.
Aha. Ok X D. Skibidi Toilet. Do diabła z tobą! A! Do diabła! A, a on się mnie boi, o się.
Ej, ej, wysadź ktoś to, bo ja, bo ja tutaj nic nie miałem.
Wysadzi się, wysadzi to się moja dupa po tym kebabie.
<laughs>
Tak Kuba powinien powiedzieć. Ej, gdzieś tu powinien być dynamit, a ja nigdzie nie mam.
A, sorry. Gdzie jest
Tutaj.
A bu!
Bamba Klat? Bamba Klat!
Zginąłem.
Aha.
No to pozdro.
Bratek co sam siebie wysadził.
Or, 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 or.
R, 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 R.
Or, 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 R, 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 R.
Ej, tu będzie dużo mutantów, nie?
Bardziej chyba szybciej będziesz jak...
Tak.
No, jakby tam przy motorkach. Aha. Pomocy, help me! Help!
O fuj, on żyga.
O, takie najlepsze są kebaby. Żygane.
Ej, dedłem!
Paluszek. O kurde, paluszek.
Paluszek! A ile on ma paluszków?
Ej, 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 dedłem, no!
Ej, help, help, dedłem!
Ja też.
Mi najpierw pomóżcie, bo on was, on was zdradzi.
Ej.
A tak naprawdę to nie.
Ej, Błaż...
A!
Błażej ma na chwilę Z W.
A ja biegnę przed siebie.
Przed siebie gnam i o P do E dbam.
Lecimy się? O kurde, pomocy! Dobra, uciekam. O kurde, paluszek.
Ej.
Nie mam jak biec. Biegnij. Zbychu. Zbychu, zostaw. Zły fafik.
Ej, dedłem, help, proszę!
Dobra. Mariusz, pomóż mu.
Proszę!
Mariusz, pomóż mu, bo ja jestem w czarnej dupie.
A. A ja niby nie.
Proszę, no. Poproszę, poproszę o pomoc, proszę.
No idź mu pomóc.
A to ten. Czekaj, bo ja muszę się uleczyć szybko.
Bo Jackie... Bo, cza, bo najlepsze Jackie...
Ale my gramy na trudnym.
No już ma, już mam ostatnią sekundę życia, please. No i dead.
Mamy nadzieję, że się odrodzisz gdzieś blisko.
Jak Bła- Później ja pójdę ze dwu.
No ja się od...
Dobra, widzowie.
Okej. To tam trzeba poczekać z pięć, dziesięć, tysięcy ileś.
Yy, dobra, widzowie, to my już kończymy ten odcinek. Na razie.